Kolejne auto dołącza do naszej oferty. Jest to Nissan Note z 2006 roku produkcji. Silnik benzynowy 1.4. Auto pochodzi z polskiego salonu. Zarejestrowane z aktualnym badaniem technicznym oraz polisą OC. Wersja z klimatyzacją. Nissan przejechał do tej pory 132 tysiące kilometrów. Jest to przebieg potwierdzony.
A z Lidl Plus oszczędzasz. Wszystkie chłodzone soki Solevita, drugi produkt 60% taniej. A wszystkie wędliny w plastrach Biko i Biko Quick też 60% taniej. Lidl. Więcej na radość z życia. Sport to twoja pasja. Intensywny wysiłek każdego dnia. Maksymalna energia i wylany pot. Czujesz
Więcej na temat aktualnej oferty znajdziecie w opisie poniżej tej prezentacji.